Siema, witam Was w kolejnym moim odcineczku na tym kanale. W dzisiejszym odcineczku ocenimy sobie kanał Luksor, który jak widać subskrybuję, bo ma super filmy. Naprawdę polecam ten kanał. A teraz zaczynamy oceniać. A jeszcze przed ocenianiem poprosiłbym Was o subskrypcję na tym kanale oraz łapkę w górę. Dobijmy przez, dam Wam szansę dwa tygodnie, dobijmy, uwaga, uwaga, sto łapeczek. O, i subskrypcji tak samo, będę dumny. A teraz zaczynamy. Pierwsze, co może nam się rzucić w oko, to piękne tło z napisem Luksor, Luksora stroną oraz innymi znaczkami. Oj, przepraszam, coś kliknąłem. To tło oceniłbym dziesięć na dziesięć. Jest super tło, yy, super, wszystko tutaj jest. Po prostu, no, może tak, niczego tutaj nie brakuje w tym tle, tak? E, dobra. Teraz ocenimy tutaj, <clears throat> uwaga, uwaga, zdjęcie z L. No, myślę, że zdjęcie jest ocenione gdzieś tak, no, dwadzieścia na dziewiętnaście, dlatego że, e, kochani moi, żeby takie ly zrobić, to trzeba naprawdę trochę popracować, a on ma ly bez problemu, więc lecimy dalej. Dobra, teraz oceniamy nazwę Luksor. Luksor, bardzo e, fajna nazwa, tylko nie wiem, skąd się bierze ta nazwa Luksor. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Ale dobra, to bym ocenił na dziesięć na dziesięć nazwę.
Koło naszej pięknej nazwy mamy suby. I suby jest naprawdę dużo. Żeby tyle subów dobić, to bym musiał, nie wiem, z pięć lat nagrywać i to dużo filmów naraz. Więc no tutaj to sto na sto. Dobrze. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że strzeliliście suba, suba, suba i łapeczkę w górę pod tym filmikiem. Cześć, nara.